Cześć, ja jestem Barbara i witam Was w czytelniczym podsumowaniu kwietnia. I zacznę od wyznania, że kwiecień w ogóle, ale to w ogóle nie był moim miesiącem. Przeczytałam jedynie siedem książek plus jedną mangę, no więc nie ma tych pozycji za wiele, ale zamierzam Wam o nich opowiedzieć. I zacznę od książki, która w sumie była najlepsza w tym miesiącu, bo jest to Stanisław Lem i Powrót z gwiazd. Jest to historia o człowieku, który wraca z misji kosmicznej i według jego czasu nie było go kilka lat, ale na Ziemi minęło sto trzydzieści pięć, jakoś tak, już dokładnie nie pamiętam, w każdym razie, w każdym bądź razie ponad sto. I muszę zacząć od tego, że początek mi się bardzo podobał tej książki, bo my razem z bohaterem jesteśmy zagubieni w tym świecie. My nie wiemy na temat tego świata nic, ale nasz główny bohater również nie wie nic. I my razem z nim próbujemy się odnaleźć w tej przyszłości, w tej wizji przyszłości i zrozumieć nie tylko ten świat, ale przede wszystkim społeczeństwo i ludzi, wokół których nasz główny bohater musi teraz żyć. Ja uważam, że to jest dobra powieść z dwóch powodów. Po pierwsze, bo uważam, że ta książka ma bardzo mocne momenty wtedy, kiedy nasz główny bohater wspomina swoją podróż w kosmosie przez gwiazdy. I dla niego ta podróż z jednej strony to jest y, taka rzecz, która daje mu dużo radości, bo on na przykład wspomina dobre chwile, wspomina widoki, które mógł podziwiać, a większość ludzi nie ma do tego dostępu. Ale ta podróż też jest źródłem traumy, ponieważ podczas tej misji kosmicznej bardzo wielu kolegów zginęło. I nie tylko on wrócił z tej misji, ale wraz ze swoimi kolegami musieli pochować przyjaciół. I dla niego ta podróż to jest przede wszystkim trauma. I ta opowieść właśnie o tym jest. Ta książka jest o tym, jak człowiek wychodzi z traumy i jak trudne to jest. I no ja dlatego bardzo lubię Stanisława Lema i jego książki, bo on pisze science fiction, gdzie mamy człowieka, którego wysyłamy w gwiazdy. W tym wypadku on akurat wraca z gwiazd, ale chodzi o to, że wysyłamy człowieka w kosmos po to, żeby opowiedzieć coś o człowieku, co nie do końca jest związane z gwiazdami, co jest bardziej, wiecie, uniwersalne. I właśnie ta książka taka jest. Mnie się bardzo podobała. Uważam, że to jest bardzo dobra powieść. A, i jeszcze jedna rzecz. Ja ją słuchałam w audiobooku i uważam, że audiobook jest przecudowny. Dalej mam Akademię Wampirów i na temat tej książki mam vloga, więc Was odsyłam. Nie będę się tu powtarzać. Powiem tylko tyle, że mi się podobało. Nastawiłam się na coś gorszego A koniec końców to naprawdę nie była zła książka. Było okej, ale w kategorii czytadło, nie? Jakby... Ale też nie było, nie było cringe'u, a tego właśnie się obawiałam. Okej, dalej mam książkę, która niestety mnie zawiodła. I jeśli widzieliście vloga z Akademią Wampirów, to podejrzewam, że wiecie, o co mi chodzi, mianowicie Wiedźmy z Kijowa. Ja tej, gwia- ja tej książce na Goodreads dałam dwie gwiazdki. Ona mi się bardzo nie podobała, bo to, co było chyba najgorsze w tej książce, to to, że ja w ogóle, w ogóle mnie nie obchodziły losy bohaterów. I wydaje mi się, że powodem, dla dlaczego nie umiemy się wczuć w tą opowieść i podążać za losami bohaterów, jest to, że ta kreacja bohaterów jest bardzo zła. Bo mamy tutaj na przykład y, studentkę, która ma dwadzieścia dwa lata, a zachowuje się jak jedenastolatka. I wiecie, w zachowaniu jedenastolatek nie ma nic złego, ale kiedy próbuje mi się wcisnąć, że tak zachowują się ludzie, którzy studiują historię, no to coś tu jest nie tak. Oprócz kreacji bohaterów, która nie wyszła, to jeszcze uważam, że dialogi w tej książce są bardzo słabo napisane, bo tutaj tak naprawdę nie ma dialogów. Nasi bohaterowie wygłaszają monologi, ale oni między sobą w ogóle nie rozmawiają, tam w ogóle nie ma komunikacji. Oni po prostu wygłaszają tezy, a druga strona, na przykład bohater A mówi jakąś tezę, a bohater B mówi swoją tezę, ale w ogóle między wypowiedzią bohatera A a wypowiedzią bohatera B nie ma żadnej łączności. Oni w ogóle ze sobą nie rozmawiają i mnie to strasznie denerwowało w tej książce. A wiecie, ja tak trochę przeżywam to, że mi się ta książka nie podobała, bo ja bardzo na to liczyłam, bo ja lubię urban fantasy, bo ja bardzo lubię, jak autorzy biorą nasz współczesny, otaczający nasz, nas świat i dodają do niego magię. Ja uwielbiam takie klimaty, no a tego tutaj nie dostałam. To miało tym być, a w ogóle takie nie jest. W ogóle nie ma tu klimatu, magii, słowiańskości i jest mi strasznie smutno, bo czuć, że autorka się starała. Mamy tutaj bardzo dużo odniesień do Mistrza i Małgorzaty i ja to szanuję, ale ja bym wolała, żeby te odniesienia były takie, żebym ja mogła je mm, znaleźć, a nie po prostu nawiązaniem jest to, że główna bohaterka uwielbia Mistrza i Małgorzatę, jest to jej, jej ulubiona książka.
I mamy do tego gadające koty. Kropka. No, więc podsumowując, jest mi bardzo smutno, bo bardzo liczyłam na tą książkę, ale niestety moja opinia nie odbiega od tej opinii, którą możemy znaleźć w internecie, bo widziałam, że bardzo wielu osobom się ta książka po prostu nie podobała. Okej, dalej mam książkę, na którą bardzo liczyłam, że mogłaby wejść do książek krótkie a dobre, ale nie do końca jestem przekonana, bo mam z nią pewien problem, a jest to opowieść Rozbitka Marqueza. I ta książka to jest dziennikarski, fabularyzowany zapis rozmowy z, z, z rozbitkiem, jak sama nazwa wskazuje, z człowiekiem, który służył na niszczycielu i wypadł za burtę i spędził na tratwie samotnie przez dziesięć dni, aż w końcu dopłynął do, do Kolumbii i tam został uratowany. I smutne w tym wszystkim jest to, że najpierw został ogłoszony bohaterem, a potem, kiedy opowiadał swoją historię, to władzom Kolumbii się to bardzo nie spodobało i no, został, ta historia została zakazana. Stała się tabu, nie wolno było o niej rozmawiać, nie wolno było o niej pisać. No a Marquez jest znany z tego, że on lubi iść pod prąd, zwłaszcza jeśli tym prądem jest rząd, to on no, lubił tak, wiecie, że tak powiem, dźgać. Jak to się, jak to mówią Amerykanie? Poke the bear? W sensie dźgać niedźwiedzia. No więc on lubił dźgać niedźwiedzia, więc wcale się nie dziwię, że to właśnie Marquez napisał o tej historii. I tutaj właściwie jest mój największy zarzut, zarzut, nie zarzut do tej książki, bo ja sięgając po Marqueza, liczyłam na Marqueza. W sensie, wiecie, ja najbardziej w jego książkach uwielbiam jego styl opowiadania. Ja kocham to, jak on opowiada historię, jakim językiem on pisze. Po prostu to mnie najbardziej urzeka w tych, w tych książkach. A tu bardzo ta książka jest niemarkezowa. I to jest dobrze i źle. W sensie, to ja nie uważam, że to jest zła książka, tylko ja po prostu, co prawda ja wiedziałam, że tej książce jest bliżej do reportażu niż do mm, powieści, ale liczyłam na to, że jednak Marquez tutaj, wiecie, będzie Marquezem, a on y, Tak bardzo chyba nie chciał ingerować w tą historię, czy w ogóle w nią nie ingerował, bo sam autor pisze, że to jest w stu procentach nie jego historia i dochód ze sprzedaży tych książek jest oddawany, znaczy nie wiem czy polskich, ale na pewno tych nietłumaczonych jest oddawany w stu procentach człowiekowi, który opowiedział tą historię Marquezowi, więc sam autor jakby tutaj zaznacza, że to nie jest jego historia i to bardzo w tej książce widać. Po prostu, wiecie, ja chciałam Marqueza, a dostałam kogoś innego. I to nie jest złe, bo sama historia jest ciekawa i to jeszcze dodaje pikanterii, że to jest no prawdziwa historia. A jeśli lubicie takie historie, wiecie, rozbitka gdzieś tam człowieka, który musi sobie poradzić na morzu sam, bez statku, no to to jest zdecydowanie książka dla Was. I muszę zaznaczyć jeszcze to, że tą książkę bardzo szybko się czyta, więc jeśli na przykład chcecie podbić swoje statystyki na Goodreads, no to to jest idealna książka na to. Okej, dalej mam książkę Neala Shustermana Rozdarci. I jest to drugi tom, mm, ta seria się nazywa Podzieleni, tak jak pierwszy tom. I ja na temat tej książki znowu mam całego vloga, więc Was odsyłam. Ale tylko tak podsumuję, że uważam, że pierwszy tom był lepszy, chociaż ten drugi tom nie mogę powiedzieć, że to jest zła książka. Po prostu w stosunku do tego pierwszego tomu, no on wypada trochę blado, ale jeśli oczekujecie od książek szybkiej akcji, po prostu żeby się działo i, i czegoś takiego, co można szybko przeczytać, mimo tego, że jest to no, taki grubasek, bo to ma pięćset sześćdziesiąt stron, no to to jest idealna książka. Ja jej na Goodreads dałam trzy i pół. Okej, i dalej mam książkę, która sprawia, że jestem trochę ro- właśnie rozdarta, bo jest to Chłopiec z latawcem. Pana, na pewno to źle wypowiem, pana Khaleda Hosseiniego. A autorem jest Afgańczyk, który mieszka w Stanach Zjednoczonych. Jest lekarzem i pisze swoje książki po angielsku, ale w swoich książkach właśnie odnosi się do historii Afganistanu i ta książka o tym jest, bo tutaj naszym głównym bohaterem jest człowiek, który urodził się i dorastał w Afganistanie, a z powodu wojny musiał uciekać wraz z ojcem do Stanów Zjednoczonych. I kiedy nasz bohater ma czterdzieści parę lat, zrządzeniem losu musi wrócić do Afganistanu, który jest rządzony przez talibów. Ja tutaj się zatrzymam, nie będę opowiadać fabuły dalej. I ja muszę Wam powiedzieć, że moje uczucia do tej książki są bardzo zmieszane, bo Bardzo, ale to bardzo podobał mi się początek tej książki. Uważam, że on jest genialny. To, jak autor opisuje dzieciństwo naszego głównego bohatera w Afganistanie, jest fascynujące. To, jak opisuje, w co nasz główny bohater się bawił, co jadł na śniadanie, jak wyglądał jego dzień, co robił w szkole, co robił po szkole, jakie miał obowiązki, jakie miał kontakty z, ze swoim ojcem, co robił w, czas, w czasie świąt, jak wyglądały święta, co to były za święta, jak wyglądał jego stosunek do religii, jak wyglądał stosunek do religii jego sąsiadów, jak wyglądały jego urodziny. I tak właściwie mogłabym mnożyć te przykłady i mnożyć, bo po prostu to, kiedy nasza akcja dzieje się w Afganistanie, jest, ta książka jest przewspaniała, jest interesująca, jest, jest magiczna wręcz. Ale moim problemem z tą książką jest to, że to jest wyciskacz łez. I momentami ta książka ociera się o taki tani melodramat. W sensie, wiecie, jak autor opisuje coś bardzo dramatycznego, co wiadomo, że złapie czytelników za serce i wyciśnie łzy. I nie ma, jakby nie ma to celu, jakby celem jest samo wyciśnięcie łez z czytelnika, to mnie się zapala czerwona lampka i niestety włącza mi się hamulec. W sensie bardzo nie lubię, jak autor tak ze mną pogrywa. W sensie jak gra na moich emocjach tylko po to, żebym ja się popłakała. I na przykład jak autor opisuje, co prawda tu, tutaj tego nie ma, ale podaję Wam tylko przykład, żeby jakby lepiej wytłumaczyć, o co mi chodzi. Jak na przykład autor opisuje śmierć dziecka. Yy, dlatego na przykład ja nie lubię książki yy, Oskar i Pani Róża. Bardzo nie lubię tej książki. Jakby po co my tam mamy dziecko chore na raka, które w koniec w końcu umiera i jakby po co? Po to, żebyśmy my jako czytelnicy się mieli popłakać. I w tej książce, pomimo tego świetnego wstępu, tej pierwsza połowa jest genialna, ale potem dzieją się rzeczy, które właśnie są takie strasznie melodramatyczne i nie do końca wiem po co, ale owszem, o, jak mamy tutaj opis Afganistanu, który jest rządzony przez talibów, to ja rozumiem, że mamy tutaj te sceny, te opisy po to, żeby pokazać, jak straszna jest wojna i jak religia może być wykorzystywana do celów politycznych. I to jak najbardziej kupuję, to w tej książce Wyszło. Co prawda uważam, że są książki na ten temat lepiej napisane i ciekawsze, ale ja to kupuję. Jest całkiem jest okej. Natomiast kiedy mamy tutaj właśnie takie sceny, które są po prostu po to, żebyśmy my jako czytelnicy, nie wiem, się popłakali, no to, to ja mam ochotę wysiąść. Przepraszam, ale to ja już kompletnie... To nie jest moja bajka. I ja też chciałabym zaznaczyć, że jeśli wy jako czytelnicy wam to nie przeszkadza i wy lubicie takie książki i jakby lubicie mm, czytać książki tylko po to, żeby się popłakać, spoko. Ale ja po prostu nie lubię, kiedy autor gra na moich emocjach, a nie daje mi niczego w zamian. Bo wiecie, jeśli na przykład ta śmierć dziecka ma pokazać jakiś coś tam, w sensie jest tam jakiś większy cel, ale jeśli autor na przykład, nie wiem, zabija dziecko albo szczeniaczka po to, żebym ja się popłakała, no to niestety mi się to nie podoba. I po prostu ja chyba tak bardzo przeżywam tą książkę i tutaj takie emocje się we mnie budzą, bo ta książka jest bardzo sprawnie napisana i jest tu mnóstwo właśnie bardzo dobrych momentów, jak opis Afganistanu rządzony przez talibów, jak opis y, dzieciństwa w Afganistanie przed wojną, że ja byłam skłonna tej książce dać pięć gwiazdek, ale przez te momenty, które sprawiły, że no one były takie strasznie, wiecie, dramatyczne, a służyły po to, żeby, nie wiem, nam się zrobiło przykro, no to ja jej dam trzy gwiazdki. Nies- no, niestety, no. Dobra, dalej. To będzie film o jednej książce. A mam jeszcze dwie pozycje i ostatnią książkę, Tajemnicza, czy tajemna? Tajemnicza. Historia w Styles yy, pani Ag- yy, Agaty Christie. I to jest pierwsza książka o Herkulesie Poirot, ale też pierwsza książka, czyli debiutancka książka Agaty Christie. I powiem Wam, że to widać, bo to nie jest chyba najlepsza książka pani Agaty, ale mając tą wiedzę, że jest to debiut, to muszę powiedzieć, że to jest naprawdę sprawnie napisany kryminał. I widać też to, że to jest pierwsza książka, gdzie mamy przedstawionego y, Herkulesa Poirot, bo on tutaj jest jeszcze większym dziwakiem niż w późniejszych książkach, gdzie pojawia się ten bohater. On jest taki aż, wiecie, do przesady te wszystkie jego cechy, które ma, czyli ten pedantyzm, to, że jest niski, jest nam tak często mm, podkreślane, żebyśmy przypadkiem nie zapomnieli, że Herkules Poirot ma tylko sto sześćdziesiąt centymetrów.
I że on uwielbia mieć na sobie ubrania, które są czyste i wiecie, niezagniecione i w ogóle, że on jest taki pedantyczny. I to w tej książce tak często jest podkreślane, że w pewnym momencie się to ociera o, o śmieszność. Jeśli chodzi o samą zagadkę kryminalną i to, tą zagadkę, kto zabił, to muszę powiedzieć, że podobało mi się to, jak autorka wodziła mnie za nos. I ja, tak jak y, Hastings, już myślałam, że wiem, kto zabił, a potem, no niestety, nie zgadłam. I jeszcze wracając do Herkulesa Poirot, muszę powiedzieć, że to jest jeden z moich ulubionych bohaterów literackich, bo to, co jest zaskakujące, to to, że on z jednej strony jest, wiecie, taki bardzo inteligentny człowiek, który stawia na logikę, że wszędzie widzi powiązania i ta logika jest dla niego taka bardzo, bardzo ważna. To to jest człowiek, który wzrusza się i emocjonuje takimi emo- właśnie emocjami, które pojawiają się między innymi bohaterami, jak na przykład miłość czy przyjaźń. To jest dla niego takie ważne i on, kiedy widzi, że na przykład, nie wiem, bohaterowie mają się ku sobie, no to on jest tym bohaterem, który, wiecie, im tam pomaga i tam stawia na nich. Więc y, ja Herkulesa Poirot bardzo, bardzo lubię. I ostatnia już pozycja, którą przeczytałam w kwietniu, to Beztroska Kraina. Jest to manga, gdzie głównym bohaterem jest młody medyk i cała historia dzieje się w osiemnastym wieku w Tybecie. I historia jest taka, że nasz główny bohater po zebraniu ziół wraca do domu i tam odkrywa, że jego rodzice zaaranżowali mu małżeństwo i przybyła jego nowa narzeczona, jego przyszła żona. I jeśli liczycie na to, że będzie tu jakiś komentarz na temat aranżowanych małżeństw i jakby zmuszania dzieci do tego, aby wzięły ślub z nieznajomym, no to niestety nie, bo ta książka jest słodka do bólu i jest to jednocześnie zaleta i wada. Bardzo tu widać, że autor chciał, żeby to był taki comfort read. Tutaj nie ma większych problemów. Wiecie, tutaj problemem jest to, że dzieci się na podwórku pokłóciły i to jest problem, no nie? Tutaj nie ma Nie ma, nie ma y, strasznych rzeczy, nie ma wielkiego wroga i ten nasz główny bohater jest taki bardzo pozytywny, nie ma żadnych złych emocji w sobie. I to jest takie bardzo, bardzo słodkie. Mnie niestety zemdliło. Nie chcę mm, mówić nigdy, bo nigdy nie mów nigdy, Bo nieraz tak miałam, że o, ja już nie sięgnę po jakąś serię, a potem się łapię na tym, że kupuję drugi tom. Może kiedyś będę miała ochotę na jakąś przesłodzoną historię, no to wtedy zdecydowanie bym sięgnęła po to. No, ale na razie nie, nie planuję iść w tą historię dalej, no bo dla mnie to było za słodkie. Chociaż muszę powiedzieć, że kreska była bardzo ładna i te widoki Tybetu i tej wioski tybetańskiej były przepiękne. I jeszcze muszę powiedzieć, że manga jest bardzo ładnie wydana, bo ona jest w twardej oprawie i z obwolutą, więc jest tak, bym powiedziała, nawet ekskluzywnie wydana. I to by było na tyle. W opisie tego filmu znajdziecie mojego Instagrama oraz mojego Goodreadsa i widzimy się w następnym. Cześć!